Cześć. Dzisiaj porozmawiamy trochę o znakach informacyjnych. Nie będziemy mówić o wszystkich znakach informacyjnych, no bo to jest bardzo liczna grupa znaków. No i ten film trwałby w nieskończoność. Powiemy tylko o kilku najważniejszych, no czyli takich, o których warto coś dopowiedzieć, albo takich, które mogą ewentualnie sprawić problemy na egzaminie. Zacznijmy sobie od znaku pierwszego informacyjnego. On nawet jest pierwszy rzeczywiście w tej grupie. Mianowicie znak D jeden, droga z pierwszeństwem, czy też kontynuacja drogi z pierwszeństwem przejazdu. Jak widzimy, on się wyróżnia spośród znaków informacyjnych kształtem i kolorem. Co musimy na jego temat wiedzieć? Kilka rzeczy. Po pierwsze, ten znak obowiązuje do odwołania, tak się go odwołuje, przekreślony, a nie tylko do najbliższego skrzyżowania. To go różni od tego znaku ostrzegawczego, ostrzegającego nas o skrzyżowaniu z drogą podporządkowaną, bo tutaj rzeczywiście tylko na najbliższym skrzyżowaniu mamy pierwszeństwo, a potem może być różnie. No i teraz tak, przepisy mówią, że jeżeli odległość między kolejnymi skrzyżowaniami jest, wynosi poniżej pięćdziesięciu metrów, to znaki te nie muszą być powtarzane przed każdym kolejnym. Tu mamy znak informacyjny początek drogi z pierwszeństwem. No i mamy skrzyżowania na tym ciągu uliczki, gdzie po prostu mamy pierwszeństwo. No jeżeli spojrzymy w głąb tej uliczki, to zobaczymy, że oni mają, ci kierowcy, znak stop. Jedziemy dalej, za chwilę dojeżdżamy do kolejnego skrzyżowania. Nie ma żadnych znaków przed skrzyżowaniem, ale mamy tutaj pierwszeństwo. Oni mają ustąp. Nadal obowiązuje tamten znak. Natomiast jeżeli ta odległość jest większa, pięćdziesiąt metrów i więcej, to znak informacyjny, droga z pierwszeństwem, powinien być powtarzany przed każdym kolejnym skrzyżowaniem. No, w Warszawie między prawie wszystkimi skrzyżowaniami ta odległość jest większa, więc po prostu znaki są powtarzane. I to wytworzyło w kierowcach wrażenie, logiczne myślenie, chociaż błędne w tym przypadku, że skoro jest przed każdym kolejnym skrzyżowaniem powtarzany znak informacyjny, tu znowu, to znaczy, że on chyba tylko na najbliższym skrzyżowaniu daje nam pierwszeństwo. No tak można by pomyśleć <laughs> dość logicznie, chociaż błędnie, i przez to to nasze doświadczenie codzienne można nam źle podpowiedzieć na przykład na teście teoretycznym, bo tam jesteśmy o to pytani. I jeszcze jedno, ten znak informacyjny może być uzupełniony tabliczką pod spodem pokazującą przebieg drogi z pierwszeństwem inny niż na wprost. Zerknijcie, bo zrobiliśmy kiedyś film na ten temat, na temat skrzyżowań z tym tak zwanym łamanym pierwszeństwem. Tylko krótkie przypomnienie. Pierwszeństwo rozstrzyga się zawsze przed skrzyżowaniem. Liczy się, kto jaką drogą do skrzyżowania dojeżdża. Spójrzcie, my dojeżdżamy drogą z pierwszeństwem i ci kierowcy z prawej strony również dojeżdżają drogą z pierwszeństwem, a ci z przeciwka podporządkowaną. Czyli przepuszczamy kierowców z prawej, no bo jesteśmy dla siebie równorzędni, Ale tych z przeciwka nie, bo oni dojeżdżają drogą z pierwszeństwem. Pamiętajcie, że tabliczka pod znakiem generalnie może bardzo zmienić jego znaczenie i nagle zrobiło się tego całkiem inne skrzyżowanie, niż gdyby było bez tabliczki. Kolejny znak, o którym warto wspomnieć, rozpoczynający jezdnię jednokierunkową, czyli za tym znakiem rozpoczyna się jezdnia, gdzie ruch w jedną stronę się odbywa, no raczej nikt nie będzie jechał z przeciwka. Ale ważna rzecz, ten znak informacyjny często bywa mylony z nakazem jazdy prosto. No bo to niebieskie tło, biała strzałka do góry skierowana. Wielu kursantów, widząc ten znak, od razu myśli, że to jest nakaz jazdy prosto. No cóż, nakazy są okrągłe. To jest właśnie znak nakaz jazdy prosto za znakiem, czyli tu na tym skrzyżowaniu rzeczywiście nie możemy skręcić w lewo, w tę uliczkę. Musimy jechać prosto. Natomiast znak informacyjny, no <laughs> mimo tej strzałki białej do góry skierowanej, wygląda jednak zupełnie inaczej, inny kształt i nie możemy tego pomylić. Efektem pomylenia tych dwóch znaków może być błąd na egzaminie. Egzaminator na przykład mówi: przy najbliższej możliwości proszę skręcić w lewo. I osoby zdające widzą ten znak po prawej stronie, myślą właśnie, że to jest nakaz jazdy prosto i nie wykonują polecenia, no bo w tę uliczkę po lewej nie wolno skręcić, skoro był nakaz jazdy prosto, prawda? Tylko że to nie był nakaz. Oczywiście, że w nią skręcamy. Tak samo tu po prawej. To nie jest nakaz, tylko informacyjny, że jezdnia jest jednokierunkowa. Co prawda niewykonanie takiego polecenia na egzaminie jest błędem, na który raz możemy sobie pozwolić podczas egzaminu, no ale po co? Także nie pomylmy tych dwóch znaków. Nakazy są okrągłe, informacyjne, no właśnie takie prostokątne, bo efektem tej pomyłki może być właśnie to. Przy okazji, jednokierunkową jezdnią jest również jezdnia na drodze dwujezdniowej. Ta nasza tu prawa jezdnia jest przecież jednokierunkowa, stąd ten znak po prawej informacyjny znowu, że jednokierunkowa. Niektórzy mówią, po co? No przecież to jest oczywiste, wiadomo, że samochody z przeciwka jadą po tej drugiej jezdni, nie po naszej. Czyli ten znak po prawej stronie jest całkowicie zbędny i stawianie niepotrzebnych znaków zagęszcza je i utrudnia ich obserwację. No, znaki stoją po prostu, bo, bo muszą, tak? No, jeżeli jedziemy jednokierunkową jezdnią, to mamy się nie tyle po wyglądzie domyślać, tylko informuje nas o tym znak. Oczywiście są takie miejsca, gdzie znaków jest dużo, ale szczerze mówiąc, to nie jest najgorsza rzecz na naszych drogach. Są gorsze problemy. Do tego zagęszczenia znaków akurat można się przyzwyczaić i kursanci dość szybko się do tego przyzwyczajają.
Kolejny ciekawy znak, droga bez przejazdu. Oznacza początek drogi, której drugi koniec nie ma połączenia z żadną inną drogą. No potocznie powiedzielibyśmy ślepa uliczka. Czasami osoby zdające popełniają błąd na egzaminie przez ten znak. Egzaminator mówi, przy najbliższej możliwości proszę skręcić w prawo. No ludzie słysząc takie polecenie przy najbliższej możliwości spodziewają się jakiejś podpuchy, widzą właśnie ten znak, no i sądzą, że to właśnie jest podpucha, że tu nie wolno wjechać. Wolno, pamiętajmy, to nie jest żaden zakaz wjazdu, to jest tylko znak informacyjny, że droga jest bez przejazdu, ale absolutnie to nie jest zakaz wjazdu. Prawdopodobnie po to tam każe wjechać egzaminator, żebyśmy zawrócili, no bo też trzeba umieć zawrócić na egzaminie. Natomiast broń Boże, nie traktujmy tego jako zakaz wjazdu. No nie skręcimy tam, to będzie błąd na egzaminie. Znak informacyjny o przejściu dla pieszych, no każdy go zna, również piesi. Jest to oczywiście znak informacyjny, ale dzięki niemu z daleka dostrzegamy przejście dla pieszych. Nawet jeżeli ta zebra, to oznakowanie poziome jest zamazane, no więc moglibyśmy powiedzieć, że jest to swego rodzaju znak ostrzegawczy, tak naprawdę. No tym bardziej, że prawdziwy znak ostrzegawczy o przejściu przeważnie stoi, w ogóle nie jest zawsze stosowany, tylko czasami jest stosowany dużo wcześniej. Także taki znak informacyjny o przejściu dla nas jest formą ostrzeżenia. Drogi szybkiego ruchu, ekspresowe autostrady to są drogi o ograniczonej dostępności, przeznaczone tylko do ruchu pojazdów samochodowych. No tu po prawej widzimy znak informacyjny początek drogi ekspresowej. On się łączył też z końcem obszaru zabudowanego, no bo tak zawsze jest, kiedy wjeżdżamy na drogę ekspresową na obszar zabudowanym, to jej jezdnie są wyłączone z tego obszaru. Wjeżdżając na drogę ekspresową zawsze opuszczamy obszar zabudowany. Na drogach tych poruszają się pojazdy samochodowe. Czasami z powodu rysunku na tym znaku kierowcy błędnie używają pojęcia droga tylko dla samochodów. To jest nieprawda, to jest dla pojazdów samochodowych, a to nie to samo co samochód. Niektóre pojazdy w niczym samochodu nie przypominające, na przykład motocykle, są pojazdami samochodowymi. Na ekspresowej jednojezdniowej stuwa, rzadko spotykana, na dwujezdniowej przeważnie takie są sto dwadzieścia, a na autostradzie sto czterdzieści kilometrów na godzinę. No, dość szybkie są to drogi. A gdy już jesteśmy przy obszarze zabudowanym, to pamiętajcie, że obszar zabudowany ze wszystkimi przepisami, które temu towarzyszą, rozpoczyna się tutaj, od tego białego znaku z czarnymi domkami, a więc nie znak z nazwą miasta czy miejscowości, o której wjeżdżamy, on nie rozpoczyna obszaru zabudowanego, tylko właśnie taki znak z zabudowaniami. Może być tak, że wjeżdżamy do jakiegoś miasta czy miejscowości, mijamy tabliczkę z nazwą, a nadal jesteśmy poza obszarem zabudowanym i na przykład jest dziewięćdziesiąt albo sto, prędkość dopuszczalna. Także obszar zabudowany, no to znak z zabudowaniami.
Pas autobusowy w Warszawie, no widok codzienny, tylko że coraz więcej pojazdów jest dopuszczonych do ruchu na pasie autobusowym. Oprócz autobusu zaczęło być coraz więcej skrótów, które przestały się mieścić na znaku. Dlatego teraz mamy tutaj na znaku informacyjnym bus i trzy litery D O P, D O P. No i później to jest ten D O P jeszcze powtarzany jest na oznakowaniu poziomym. Kierowcy zachodzą w głowę, co to jest ten D O P. Otóż są to pojazdy dopuszczone do ruchu na pasie autobusowym i wtedy pod znakiem pionowym buspas jest tabliczka wymieniająca, jakie to są pojazdy dopuszczone. Na przykład motocykle, być może miejski o, o, transport osób niepełnosprawnych, może samochody elektryczne i tak dalej, i tak dalej. To wszystko by się nie zmieściło. Przy okazji, jeżeli chcemy skręcić w prawo na skrzyżowaniu, to pasy autobusowe kończą się, o tutaj znak pionowy koniec, kończą się kilkadziesiąt metrów przed skrzyżowaniem, po to, żeby spokojnie można było zmienić pas i skręcić w prawo na skrzyżowaniu z prawego pasa. Ciekawa jest sytuacja znaków oznaczających postój taksówek. No, dwie rzeczy. Po pierwsze, one stoją trochę jakby dziwnie, prawda? Jak pamiętamy, jak wyglądał początek czy koniec obszaru zabudowanego na przykład, spodziewalibyśmy się, że to będzie tak samo, takie samo oznaczenie, a one stoją odwrotnie. Rozpoczyna się od napisu taksi przekreślonego, a kończy się napisem taksi bez przekreślenia. Kierowca szuka miejsca parkingowego, widzi zatoczkę, widzi taki przekreślony napis taksi, no, czasami sądzi, że jakiś postój się właśnie zakończył, a on się właśnie zaczyna w tym miejscu. No jest to troszeczkę nieintuicyjne, czyli na początku taksi przekreślony znak, a na końcu postoju taksi znak nieprzekreślony. To jest jedna rzecz. Do tego to się jeszcze można przyzwyczaić. Natomiast w grudniu dwudziestego drugiego roku zmieniono rozporządzenie o znakach i sygnałach drogowych, odwrócono znaczenie tych tabliczek, żeby postój taksówek rozpoczynał się od napisu taksi bez przekreślenia, tak jakbyśmy się spodziewali, a kończył się przekreślonym. Tylko że tam w tej zmianie rozporządzenia był jeszcze taki punkt, który mówił, taki przepis jakby przejściowy, który mówi o tym, że znaki niespełniające norm, czyli takie właśnie po staremu, tak jak tutaj, mogą być używane w ruchu drogowym do czasu ich eksploatacyjnego zużycia. Czyli nie wyznacza jakiegoś terminu, że należy te znaki zmienić, tylko że aż się chyba rozpadną ze starości. Zarządy dróg jak czegoś robić nie muszą, to przeważnie tego nie robią. W związku z tym na nowych postojach, które powstały w ciągu ostatnich dwóch lat, no już są te nowe oznaczenia, bo muszą być nowe, po nowemu tabliczki ustawione, a na starszych postojach mających więcej niż dwa lata, no jest wszystko tak jak było. Także jak można skomplikować prostą rzecz? No właśnie tak.
Strefy zamieszkania, drogi wewnętrzne, strefy ruchu. Zrobiliśmy film na ten temat jakiś czas temu, więc zapraszamy, obejrzyjcie go. To jest tytuł drogi, to jest film o rodzajach dróg i tam między innymi już tak szczegółowo omawiamy właśnie drogę wewnętrzną, czym się różni od strefy ruchu, od strefy zamieszkania, jak to jest z obowiązywaniem przepisów na tych rodzajach dróg. Natomiast tak tylko szybko przypomnijmy, że opuszczając te drogi, czyli drogę wewnętrzną, strefę ruchu, strefę zamieszkania, opuszczając te drogi, włączamy się do ruchu. Czyli wyjeżdżając, mijając właśnie takie znaki przekreślone na temat tych rodzajów dróg, jesteśmy włączącym się do ruchu, czyli nie obowiązuje wtedy reguła prawej strony, no tylko po prostu wszystkim ustępujemy. Traktujemy, jakby to był znak ustąp pierwszeństwa przejazdu i musimy wszystkim ustąpić, którzy są na drodze, na którą zamierzamy wjechać. I jeszcze jeden znak informacyjny budzący wątpliwości kierowców. Wjeżdżamy właśnie do tunelu i po prawej widzimy znak informujący nas, że do tunelu wjeżdżamy. Kierowcy czasami pytają, po co to? Po co taki znak informuje nas o tym, że wjeżdżamy do tunelu? No my wjeżdżając do tunelu, widzimy, że wjeżdżamy do tunelu. Po co znak nas o tym informuje? Po prostu są pewne manewry, są pewne przepisy, które obowiązują w tunelach i są pewne manewry, których w tunelach wykonywać nie wolno. No między innymi zawracanie, cofanie, również zatrzymywanie. No i teraz, co to jest tunel? Jak długi musi być ten przejazd pod czymś, żeby to było tunelem, a nie przejazdem pod czymś? Tunel jest wtedy, gdy ma te znaki. To jest konstrukcja na drodze oznakowana takimi znakami, czyli jeśli nie ma znaków, to nie jest tunelem. No i wtedy tam nie obowiązują pewne przepisy. Zwróćcie uwagę jeszcze na te informacyjne znaki o telefonach alarmowych po prawej stronie, regularnie umieszczone w tunelu. No, bardzo istotna sprawa, gdybyśmy potrzebowali pomocy, o, no to te telefony na pewno będą miały zasięg. To wszystko na dziś. Dzięki, że towarzyszyliście nam przez całą podróż. No, znaki informacyjne, jak widać, to jest ich o wiele więcej oczywiście, to jest bardzo liczna grupa znaków. My tylko tak wyrywkowo niektóre sobie omówiliśmy. Jest ich, jest ich dużo więcej. Natomiast no, niektóre są takie też rzadko spotykane, a niektóre wręcz odchodzą. Uważajcie na siebie, bądźcie bezpieczni, uważajcie na innych uczestników ruchu. Naszym kursantom życzymy powodzenia, bo teraz no, przystępują do egzaminów. Całkiem spora grupa. Trzymamy za Was kciuki.
No tutaj właśnie wyjeżdża przy okazji, wyjeżdżamy. Światełko w tunelu widzimy. Wyjeżdżamy z tunelu, a zatem znak nas jeszcze do tego wszystkiego poinformuje, że właśnie wyjechaliśmy z tunelu. Jest znak? Jest. Hmm. Żebyśmy nie mieli wątpliwości, że to coś, co teraz wjeżdżamy, to już jest przestrzeń nie będąca tunelem. Dzięki, na razie, do zobaczenia w następnych filmikach. Hej!